Cześć, witajcie, z tej strony Sztygar, witam was w kolejnym odcinku niesamowitych poradników do Minecraft. Po dość długiej przerwie powracamy z kolejną dawką wiedzy i ciekawostek, także bez zbędnego przedłużenia wdrożę was sekretne techniki druidów odnośnie uprawy roślin, także bez zbędnego przedłużenia teleportacja. A więc dotarliśmy już na nasze pole testowe, także jak możecie zauważyć, mam tu przygotowany mały ogródek, na którym możecie zobaczyć różnorodność roślin znajdujących się w Minecrafcie, pod tych jadalnych, po tych mniej pokrój kaktusów. No, kto by się spodziewał, ale to nieważne. Nas interesują za to rośliny te bardziej jadalne, chociażby jak marchewka. Rośliny owe wymagają specjalnie przygotowanego gruntu pod rozrost. Jak taki grunt przygotować? Nic trudnego. Potrzebujemy oczywiście motyki i wody. Wymagamy zrobienia sobie małej dziurki. Jak to zrobić? Oczywiście powinniśmy już wiedzieć z poprzednich materiałów. Do wcześniej przygotowanej dziurki wlewamy sobie wodę, a następnie przy pomocy motyki oramy sobie ziemię na odległość 4. No i to jest akurat ważne, ponieważ woda nawadnia nam teren tylko na odległość 4 kratek. Mógłbym zaorać tą, ale po chwili niestety zniknie. Tak przygotowany grunt możemy wykorzystać do zasadzenia naszej ukochanej roślinki, w tym przypadku ziemniaczków. Bo kto nie lubi ziemniaczków? Oczywiście roślinki będą sobie rosły dość długo. Oczywiście proces ten można przyspieszyć przy pomocy mączki kostnej, którą pozyskać możemy na dwa sposoby. Głównym sposobem jest oczywiście pozyskanie kości ze szkieletów, którym następnie możemy skraftować mączkę kostną, którą wykorzystamy do przyspieszenia rozrostu naszych kochanych roślinek. Drugim sposobem natomiast jest kompostownik, do którego oczywiście wrzucamy roślinki, które po czasie zmieniają się w mączkę kostną. Jak kompostownik pozyskać? Nic trudnego, można go oczywiście znaleźć w wiosce wieśniaków bądź skraftować samodzielnie przy pomocy 7 płytek i niezwykle zaawansowanego craftingu, w efekcie którego pozyskujemy kompostownik. Ale, jak zauważyliście, nie wszystkie rośliny rosną na specjalnie przygotowanym gruncie. Dla przykładu jagódki tego nie wymagają i można je sadzić wszędzie. Albo dynie, które niestety wymagają nieco więcej terenu, bo poza zwykłą sadzonką owoc siada gdzieś z boczku. Dalej oczywiście mamy chociażby bambus, czy trzcinę. Trzcinę, czy cinę. Bardzo trudna ta nazwa, ale nieważne. I wodorosty, które wymagają w zasadzie tylko wody. Oczywiście wodorosty bardziej, raczej nie muszę tłumaczyć dlaczego.
Dalej oczywiście mamy rośliny, które rosną na specjalnym gruncie, takie jak kaktusy, brodawki i to dziwne coś z endu. I jeszcze w zasadzie można do tej grupy zaliczyć kakaowiec. Ale zacznijmy od kaktusów, które rosną oczywiście na piasku. Kto by się tego spodziewał, w końcu są z pustyni. Dalej są brodawki, które wymagają piasku dusz i znajdziemy je w neterze. To już wiecie skąd jest i do rozrostu wymaga endstone'u, który pozyskujemy oczywiście skąd? Z endu. I kakaowiec, który rośnie na drzewie tropikalnym, znajdującym się, jak nazwa wskazuje, w tropikach. Oczywiście drzewko rośnie sobie z sadzonki, której z jakiegoś powodu nie posiadam, także dla przykładu weźmy sobie jakąkolwiek inną, posadźmy ją. I gdybym był cierpliwy, to pewnie bym na to poczekał, ale jako że nie jestem, to przyspieszmy sobie ten proces nieco mączką kostną. I jak widzicie, mamy gotowe drzewko. Gdybyśmy mieli tropikalne, to oczywiście można by na nim posadzić kakaowca. W przypadku jest to zwykłe, możemy je po prostu zrąbać. A na ten moment ja bym się z wami żegnał, także do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!